Ładunek załadowaliśmy w Koszycach, z Koszyc poprzez Zwoleń, Różnoberg, później mieliśmy Martin, Żlinę, Catkę i obecnie znajdujemy się na granicy słowacko-czeskiej. Słowacja, teren górzysty, tylko teren górzysty. Jedną mieliśmy krzyżówkę, taką poważniejszą, nie, a tak w sumie, w sumie dobrze poszło przez Słowację, nie? Tu się teraz nam zacznie, w Czechach mamy trzy ronda do przejechania, gdzie jedną będą musieli rozebrać, a na jednym trochę się pomęczymy. Ten ładunek pokonuje międzynarodową trasę, a na pewno bezpiecznie dojedzie do celu.